Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was ciepło, witam Was wszystkich serdecznie. Kinga Roszczyniała, terapeutka holistyczna. Kochani, przychodzę do Was tutaj dzisiaj z tematem lęku. Lęku jako naszej motywacji do zmian. Widzę, że się pojawiają pierwsze duszyczki, więc dajcie mi, kochani, znać tylko, czy mnie słychać, bo pierwszy raz używam takiego zewnętrznego mikrofonu i jestem ciekawa, czy tutaj wszystko, wiecie, dobrze, czy tutaj wszystko dobrze podłączyłam, żeby mnie dobrze było po prostu słychać. Widzę, że trochę, a nie, dobra, okej. Dobra. O, jesteście, witacie się, więc myślę, że jest okej. No właśnie, kochani, lęk jako motywacja do zmian. Zanim o tym powiem, to chciałabym najpierw podać pewien przykład, który bardzo dobrze, wiecie, zobrazuje tutaj to, o czym będę mówiła dalej. O, piszecie, że wszystko ok, super. A ja liczę na to, że dzięki temu mikrofonowi tak naprawdę, wiecie, będzie jeszcze lepiej mnie tutaj słychać, bo różnie to jest, kiedy jestem właśnie na zewnątrz. No właśnie, kochani. I mówię dalej, przechodzę do tematu dalej. Czasami jest tak, że mamy jakąś sytuację, weźmy pracę, tak? Załóżmy, mam pracę, gdzie pracuję. Nie jest to jakiś taki, nie wiem, szczyt moich marzeń, ale powiedzmy, że jest tam dosyć dobrze. Jest tam dobrze, wygodnie, jakby wiecie, nie mam się do czego przyczepić, tak? Nie mam podstaw, żeby mieć o coś pretensje, ale czuję, że się po prostu zwyczajnie już jakby coś wypaliło, nie czuję w tej pracy, wiecie, żadnego takiego ruchu, żadnego rozwoju, no po prostu wszystko jest jakieś takie na jednym poziomie, ale jednocześnie jakby daje mi to stabilność przede wszystkim finansową, tak? Przede wszystkim finansową, no ale tak jak powiedziałam, nie ma tego ruchu takiego do rozwoju. Czuję pewnego rodzaju utknięcie w tej pracy i chciałabym coś innego. Chciałabym po prostu coś innego, coś, co poruszy we mnie jakąś ekspresję, energię, co mi da jakby więcej życia. I załóżmy, tutaj się, wiecie, otwieram na te nowe możliwości, tak? Bo załóżmy w mojej pracy już pracuję, nie wiem, 20 lat i nawet nie mam żadnego pomysłu, bo nie wiem, załóżmy jest to praca jakaś tam biurowa, nie mam żadnego pomysłu, co bym mogła zrobić, nie mam żadnego pomysłu nawet, jakie mam inne gdzieś tam, wiecie, talenty czy możliwości.
No to więc właśnie otwieram się, wysyłam tą intencję, że chciałabym coś innego, że chciałabym nawet nie wiem co, no ale jakiejś po prostu zmiany dokonać i nic się nie dzieje. I nic się nie dzieje. I jeżeli jesteśmy w takiej właśnie sytuacji i długi czas nic się nie dzieje, to warto zadać sobie tutaj, kochani, jedno bardzo, bardzo ważne pytanie, które nas ukierunkuje. A mianowicie pytanie brzmi, co mnie zmotywowało, żeby do tej pracy przyjść, tak? Czyli jaką ja miałam wcześniej, co mnie zmotywowało, jaką miałam wcześniej motywację, żeby w tym miejscu się zatrudnić, żeby tu pracować. I może być tak, że tą motywacją był lęk. Lęk przed taką, nie wiem, samodzielnością, tak? Lęk przed taką większą odpowiedzialnością. No bo na przykład, wiecie, tu przychodzę do tego biura na ten etat, mam swoje jakieś obowiązki, jakieś zadania, dostaję wypłatę, więc ja się jakby o nic nie muszę martwić, tak? Być może nawet mam umowę, wiecie, taką, jak to się nazywa, na ten czas nieokreślony, bezterminową, więc nawet się nie boję, że mnie zwolnią. No i tak sobie po prostu tutaj żyję. I jeżeli w naszej podświadomości jest zakodowany wzorzec lęku jako motywacja, to szukanie kolejnej, na przykład w tym wypadku pracy, czy w ogóle otwieranie się na kolejną pracę, na inne możliwości, nie zadziała, nie zadziała, kochani, póki nie będzie tam elementu lęku. Bo jeżeli moja podświadomość potrafi się tylko motywować lękiem, to nic innego na nią po prostu nie zadziała. Czyli co to znaczy znowu na przykładzie? Że jeżeli w tej pracy jest mi względnie dobrze, a faktycznie nie czuję jakiegoś tam, wiecie, większego rozwoju, ale jest mi dobrze, jak to się mówi, kochani, ciepło, dobrze, bezpiecznie, tak? Jeżeli tak jest w tej mojej pracy, to ja nie czuję wystarczającej motywacji, żeby to zmienić. Dlatego ten świat zewnętrzny mi nie odpowiada na to. Dlatego ten świat zewnętrzny mi niczego nie podsyła. Dlaczego? Bo nie ma z mojej strony jakby ruchu. Ja ten ruch bym wykonała nawet na poziomie takim, wiecie, energetycznym, jeżeli bym poczuła lęk. Tak? Bo zobaczcie sobie, najpierw musi być motywacja i z tej motywacji ja wykonuję ruch.
I oczywiście tych ruchów później, na przykład jakieś konkretne działanie, ten ruch będzie tak długi, jak długo mam jakby swoją motywację, tak? Jak długo jestem w stanie utrzymać daną motywację. I może być tak, oczywiście to nie jest wyjście z sytuacji, ale podaję to jako przykład, że jeżeli ja bym poczuła lęk w tej pracy, w tej mojej ciepłej posadzce, tak, na której jestem, na przykład dostałabym taką informację, że jest duże prawdopodobieństwo, że mnie tutaj z tej posady zwolnią, tak? Przyjdzie ktoś, wiecie, młodszy na moje miejsce. Jest duże prawdopodobieństwo, że zlikwidują etat. I ja bym poczuła lęk, to jest duże prawdopodobieństwo, że w tym momencie moja podświadomość by uruchomiła całą kreację, żeby przyszło coś innego. A dlaczego? Bo poczułaby lęk. A skoro lęk jest moją główną motywacją do zmian, czyli do wykonania jakiegoś ruchu, to znaczy, że ja go nigdy wcześniej nie wykonam, kiedy nie będę czuła odpowiedniej dawki lęku. Kochani, dajcie znać, czy to jest dla Was zrozumiałe tutaj, co mówię i te przykłady tutaj podaję. I teraz, a ja będę mówić dalej. Oczywiście to nie jest rozwiązanie, bo nie chodzi o to, żebyśmy sobie, wiecie, tutaj cały czas jakiś lęk dawkowali, tylko po to, żeby się zmotywować. Tutaj teraz chodzi o to, żebyśmy nauczyli naszą podświadomość innego rodzaju motywacji. Bo jeżeli motywacją jest lęk i nawet jeżeli ja potencjalnie gdzieś tam widzę na zasadzie, wiecie, no w sumie siedzę w tym biurze załóżmy 20 lat, nie? Ale nie wiem, znam na przykład dobrze język, tak, jestem, nie wiem, otwarta, w sumie kontaktowa, tutaj też mam przecież jakieś doświadczenie, więc teoretycznie mam takie możliwości, takie możliwości, takie, mogłabym gdzieś indziej też jakby sprzedać te moje zasoby czy te moje talenty. Z tym, że jeżeli motywacją jest lęk, to korzyści, które ja widzę, tak, i ten lęk jest bardzo duży, a te korzyści, które ja widzę pod tytułem w nowej pracy mi będzie lepiej, w nowej pracy potencjalnie mogę więcej zarabiać, mogę, nie wiem, mieć więcej takiego, wiecie, ruchu, tak, coś nowego, czegoś nowego się nauczę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli te korzyści nie będą wystarczająco duże, a zazwyczaj jest tak, że one nie są, jeżeli jest duży lęk, bo podświadomość się nie potrafi na nich koncentrować, to wtedy nie będę miała siły, żeby wykonać ten ruch. Nie będę po prostu miała do tego ruchu siły.
I tutaj jest teraz ważne to, żeby nauczyć naszą podświadomość, nauczyć się koncentrowania się na korzyściach i jakby tutaj w te korzyści <laughs> ładować naszą energię. Na tyle dużą, żeby te wszystkie korzyści stały się większe niż nasz lęk, tak? Czyli wiecie, jeżeli ja cały czas myślę, no tak, ale mogę zmienić tą pracę, no ale po pierwsze, to nie wiadomo, czy mnie gdzieś tam przyjmą, tak? A może przyjmą i będę mniej zarabiać, a nie wiadomo jakie relacje, a nie wiadomo to, a nie wiadomo to, a nie wiadomo tamto. I cały czas jakby się podsysam tym lękiem, to tak jak powiedziałam, ja mogę czekać na ruch życia, za przeproszeniem, <laughs> do usranej śmierci i nic się nie wydarzy i nic się nie zmieni. Rozwiązanie jest tutaj takie, rozwiązanie tutaj na to jest to, żeby nauczyć podświadomość motywować korzyściami, ale żeby nauczyć ją motywować korzyściami, trzeba się na tych korzyściach koncentrować i wzmacniać swoją energią, wzmacniać swoją świadomością, wzmacniać swoją uwagą. Wtedy, jak mamy taką podświadomość, która jest, wiecie, nauczona takiego koncentrowania na korzyściach, to w zasadzie jakakolwiek jest zmiana, my tam widzimy same plusy, albo bynajmniej większość plusów, o może nie te same, po prostu większość plusów i te plusy mogą nas, one nam dadzą siłę, żeby po prostu nas pociągnąć do zmiany, żeby nas zabrać w tą zmianę. Jeżeli motywacją jest lęk, a tak jak mówię, mamy względnie dobrze, nie? Załóżmy, tak jak powiedziałam Wam o tej pracy, tak? No jest robota, szału nie ma, ale źle też nie jest, nie? To może być tak, że nic nam się nie pojawi w zasadzie do końca życia. Bo motywowanie korzyściami, kochani, to też jest jeszcze motywowanie się rozwojem. Dla każdego człowieka całkowicie naturalna jest taka energia rozwoju. I każdy z nas tak naprawdę zaczyna się źle czuć, kiedy w pewnym momencie nie ma już rozwoju. I my tak czasami mówimy, wiecie, że na przykład w związku się coś wypaliło, albo właśnie w tej pracy, no nie jest źle, niby wszystko jest dobrze, ale my już nie chcemy tam być. A dlaczego? Bo nie czujemy, że tam jest rozwój. Tam jest po prostu, wiecie, po prostu dobrze, względnie dobrze, bezpiecznie, ciepło, ale nie ma tam rozwoju.
Nie ma tam po prostu rozwoju i dlatego czujemy, że gdzieś byśmy po prostu poszli, tak? Gdzieś w inne miejsce, gdzieś po prostu w inną przestrzeń. Ale sama świadomość tego to jest za mało. To jest za mało, kochani, bo trzeba mieć jeszcze siłę do wykonania tego ruchu, nie? Trzeba mieć siłę, trzeba mieć energię, trzeba mieć decyzję, działanie. A tej siły nie będzie, kiedy my cały czas się będziemy koncentrować na lęku i w ogóle kiedy główną naszą motywacją do zmian będzie lęk. Bo jak będzie główną motywacją lęk, to my dokonamy zmiany dopiero wtedy, kiedy naprawdę mocno dostaniemy po tyłku. I teraz pytanie do nas wszystkich, czy o to chodzi, kochani? Czy o to chodzi, żeby w życiu naprawdę dostawać, wiecie, ostro po tyłku i dopiero coś zmienić? No nie, moim zdaniem zupełnie, zupełnie nie o to chodzi, bo my możemy dokonywać różnych zmian nie dlatego, że jest za przeproszeniem do dupy, nie dlatego, że jest do kitu, tylko dlatego, że jesteśmy otwarci na rozwój i dlatego, że z góry płynie inspiracja, idź tam, bo tam jest coś fajnego, tam jest coś dobrego, idź, nie wiem, do tych ludzi, tak? Idź do tej pracy, zrób ten ruch, tam jest coś rozwojowego dla ciebie. Patrzę, Kaja coś tu pisze. No ja mam taki moment, chcę do pracy, ale na zasiłku jest bezpiecznie. I dziecko zaopiekowane, więc kalkuluję, a dusza już się wyrywa i przychodzi płacz, bo nie ma decyzji. No, dokładnie, dokładnie, no. A dlaczego? No widzisz, kochana, to jest to też fajny ten przykład. Też, ojej, fajny, Kajusia, ten przykład, który podałaś, bo tu jest lęk, że ja stracę pewne korzyści, czyli stracę no ten zasiłek, czyli jakieś pewne pieniądze, no i właśnie stracę tą możliwość, nie wiem, bycia z dzieckiem, tak, czy przeze mnie dziecko straci możliwość większego czasu z mamą. Teoretycznie rozwiązań jest bardzo dużo. Po pierwsze, nawet wcale nie musi być to praca na cały etat. Może być to, wiesz, kochana, praca na przykład na pół etatu, gdzie sobie będziesz coś 4 godziny robiła, a mimo wszystko większość czasu z tego dnia zostanie dla Ciebie i dla Twoich ukochanych bliskich. Możliwości jest całe mnóstwo. Naprawdę całe mnóstwo, ale właśnie lęk jeszcze ma to do siebie, kochani, że nam mocno zawęża świadomość. I jeżeli ja się boję stracić coś tam, To jednocześnie nie jestem w stanie w ogóle zobaczyć szerszej perspektywy, nie? Bo lęk często też mi podpowiada tylko jedno rozwiązanie i też rozwiązanie na miarę mniej więcej tego lęku, tak? Czyli co na przykład? Okej, teraz jestem z dzieckiem, mam ten zasiłek, wszystko jest okej i tak dalej, i tak dalej. I mogę iść, nie wiem, na 8 godzin do pracy, gdzie to w ogóle cały dzień, tak? A mam dziecko małe, chciałabym jemu też poświęcić czas, nim się zaopiekować i nie mam innej możliwości. I takie rozumienie jest właśnie, gdy jest lęk, bo nie ma szerokiej perspektywy, jest tylko taka perspektywa. Nie? Jestem tu, no i tam jest coś, nie? Co też jest wymyślone i wymyślone tylko na miarę lęku, a nie na miarę spektrum po prostu możliwości. No właśnie, Kaja pisze dalej, bo kalkuluję, tak, stracę stabilność, nie? No właśnie, a zobacz, kochana, ktoś, kto jego podświadomość jest nastawiona na korzyści, a nie właśnie na lęki, co ja mogę stracić, może zobaczyć to w taki sposób. Okej, ale ja mogę mieć pracę, którą na przykład, nie wiem, część będę wykonywać w domu. To mnie będzie rozwijać, będę miała nawet być może więcej pieniędzy niż na tym zasiłku, tak? Będę bardziej przebojowa, bardziej odpowiedzialna i tak dalej, i tak dalej. Dobra, poczekajcie, kochani, jeszcze sobie tylko zerknę, bo widziałam, że ktoś jeszcze pisał, a mi się to samo przesuwa tutaj później. Aga. Ojeny, ja pierniczę, to mam co robić. Mnie lęk motywował zawsze. Jednocześnie mam w sobie przekonanie, że zawsze będę miała pracę. Zawsze ona się pojawi dla mnie. Już mnie dupa... <laughs> Ojeju, czemu mi się to tak, wiecie, przeskakuje? Już mnie dupa powinna boleć od tych gówniaków. I że niby taka otwarta, no. Kaja, ale już doświadczona pracą na fabryce, boję się takiej pracy, a też chciałabym coś innego robić i kalkuluję, co tu robić ze sobą. A córka już w sumie nie taka mała, 8 lat, no to faktycznie, no. To faktycznie nie wymaga jakby takiej opieki 100%, nie? Nie wymaga takiego czasu. No właśnie, kochana, ale popatrz na to. Póki jest ten lęk, na przykład lęk, że znowu trafię do fabryki, lęk, że znowu będę zmęczona, będę wykorzystywana, nie będę miała na nic czasu, lęk, że stracę stabilność, którą mam teraz, Nie ma szerszej perspektywy. I ona się nie pojawi. Ona się nie pojawi, póki podstawą jest lęk, na którym my budujemy kolejne zmiany, na którym my budujemy kolejne działania. Bo na tym, na lęku możemy tylko się poruszać właśnie jakby w zakresie tego lęku i wymyślać sposoby na zmianę, które też budzą nasz lęk. Jeżeli motywacją jest lęk, kochani, do zmiany, to pomysły na zmianę tak naprawdę też w nas wzbudzają lęk, no bo to jest cały czas ta sama podstawa. My się po prostu tylko, wiecie, chodzimy po tej samej drodze, nie? Chodzimy po tej samej drodze. O, właśnie, fajny przykład, kochani, to tak jakbyśmy cały czas chodzili, wiecie, w kółko, w tej i z powrotem, po tej samej drodze i się zastanawiali, kiedy my w końcu na przykład trafimy gdzieś tam, nie? Dojdziemy gdzieś tam. A jedynym sposobem, żeby tam dojść, to jest nie chodzić po prostu w kółko w tej i we w te, tylko w ogóle zejść z tej drogi. <laughs> Zejść z tej drogi i pójść gdzieś indziej, inną drogą, tak? No, także widzicie, kochani, jak to jest z tymi naszymi lękami, z tymi naszymi motywacjami. Także zwróćcie uwagę na to, bo naprawdę to jest bardzo ważne w ogóle, wiecie co, kochani, w naszym rozwoju, żeby motywacja była pozytywna. Motywacja płynęła właśnie z korzyści, a nie z lęku. Bo jeżeli podstawą będzie lęk, to wszystko, co będziemy na tym budować, będzie obarczone lękiem. Wszystko. W każdej dziedzinie życia, gdzie my użyjemy tylko tej motywacji. A to nie jest jakby, wiecie, dobry fundament pod nasze, pod jakby nasze działania, tak? Poczekajcie, kochani, szybko zerknę, co tu jeszcze piszecie, bo widzę... A nie, to było? Kinia, a jakbyś to odniosła do osoby, która jest pracodawcą i prowadzi działalność przez 9 lat? Ale Dorotka, w jakim sensie? To wszystko zależy, czy ja też prowadzę już bardzo długo działalność i czuję cały czas tutaj rozwój, nie? No, wiesz, wszystko zależy, co czujesz, tak? Czy czujesz tam już jakieś utknięcie, czy czujesz, że w tej działalności już dalej nie pójdziesz? Wszystko zależy, kochana, co czujesz. Czy czujesz, że to jest rozwojowe, że to jeszcze cię tam właśnie rozwija?
Goga, ale trzeba mieć mega zaufanie do życia, pracować nad tym. Ojejku. Czekajcie, kochani, przepraszam, po prostu wiecie, o co chodzi? Nie wiem, dlaczego mi się te... Ja to czytam i później mi to samo przeskakuje. A, czyli relacja zbudowana na lęku jest tak zwana do dupy. To nie jest kwestia do dupy, tylko chodzi o to, <laughs> chodzi o to, że ten lęk będzie cały czas tam wybijał, bo nie ma możliwości, żeby coś było zbudowane na jakiejś motywacji i żeby ta motywacja nie wybijała jakby w naszej kreacji, bo tego się nie da oddzielić. Jeżeli ja buduję coś na jakiejś motywacji, jakiekolwiek działanie, tak, czy to będzie praca, czy związek, cokolwiek, to efekt mojej kreacji będzie w dużym mierze też jakby zabarwiony moją motywacją, no bo tego się nie da oddzielić. To jest tylko kwestia tego. Albo mieć klientów, żeby im było, to wiesz, że zawsze będzie w życiu. Tak, kochana, tutaj piszesz o zaufaniu, jak najbardziej. Na to się składa wiele rzeczy. Na to się składa wiele rzeczy, tak, ale tak jak mówię, jeżeli lęk będzie podstawą, to on nam będzie cały czas podpowiadał, a klienci nie przyjdą, a to, a tamto, a mogę nie mieć za co zapłacić, nie wiem, czynsz, ZUS i tak dalej, i tak dalej. No, czytam co Dorotka, większa szansa, żeby starać się o kredyt. Lęk zawsze świadomość, widzisz mniej opcji. Tak, dokładnie, zawęża świadomość, dokładnie, to co mówiłam wcześniej, że jak mamy lęk, kochani, to widzimy tylko tak, zawsze. Bo kreujemy tylko z poziomu tego lęku i tylko to. Im mniej lęku, tym perspektywa się poszerza. Jak się poszerza perspektywa, to się poszerzają też możliwości. No, chyba wszystko już przeczytałam. Nie mam żadnych zaległości. <laughs> No, to dobrze, kochani. To co? Trzymajcie się cieplutko. Do następnego razu. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.